Urządzanie domu czy mieszkania to zawsze proces. Nie da się urządzić nieruchomości raz na zawsze, bo zmieniamy się my, nasz styl i nasze potrzeby. Dlatego właśnie postanowiłam dzielić się z Wami moją drogą do znalezienia własnego stylu, licząc na to, że przekonam Was do zmian we wnętrzach, bo nie warto mieszkać w miejscu, które nam się nie podoba lub zwyczajnie nie jest już funkcjonalne. Tym przydługim wstępem chciałam Was przywitać i zaprosić na kolejną już metamorfozę naszego salonu. Dwa lata temu nasz salon zastawiony był przypadkowymi meblami i nic w nim do siebie nie pasowało. Postanowiliśmy więc nie tylko zadbać o jego wygląd, ale również funkcjonalność. Kupiliśmy nową kanapę i stworzyliśmy miejsce do przechowywania. Było zdecydowanie lepiej, ale od tamtego czasu sporo się zmieniło. A mianowicie zapotrzebowanie na miejsce do przechowywania wzrosło, ja zaczęłam potrzebować wygodnego miejsca do pracy i w końcu znudził nam się granat na ścianie. Zaczęłam od przemalowania szafek i ściany na piękny, jasno-szary kolor. Im jestem starsza, tym bardziej lubię otaczać się neutralnymi barwami. Wśród zbyt wielu kolorów nie mogę się skupić ani odpocząć. Uwielbiam natomiast oglądać kolorowe wnętrza u innych.
She goes her own way, like I don't give a damn girl. And my God, she owns it. So many heartbreaks, goes back to twenty fourteen, and I think that she knows it. And if you've seen her, I know that you would believe it, 'cause I, I know that you'd want her to. Yeah, I do. Everyone's taking their shot, but missing out on the cut. I think she knows that she drives them crazy when she's looking like that. The way she's moving makes them want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad. I wanna kiss her, but I know for a
W szafkach wymieniłam też uchwyty. Koła, chociaż wyglądały świetnie, nie sprawdziły się przy dłuższym użytkowaniu. Zamieniłam je na długie, bo aż trzydziestocentymetrowe, proste niklowane uchwyty.
fact that she's way too cool, but I want her to. Oh Ripped skinny jeans and tattoos on both her ankles. twenty-one Pilot t-shirt. That's the stuff. Goddamn, she's so fly. Knows how to write a good song. At least better than this. 'Cause if you've seen her, I know that you would believe it. 'Cause I, I know that you'd want her to. Yeah, I do. Come on and give it a shot, but you'll be missing the cut. I think she knows that she drives him crazy when she's looking like that. The way she's moving makes him want it so bad.
Kolejnym krokiem było zabudowanie całej ściany z regałami. Obok trzech regałów Billy, które wstawiliśmy tu ostatnio, postawiłam kolejny, który stał naprzeciwko. Została nam jeszcze wolna przestrzeń obok, a także sporo miejsca na górze, więc postanowiliśmy dokupić jeden regał i pięć nadstawek, żeby wykorzystać miejsce najbardziej jak się da.
Everyone's taking their shot, showing all that they got, but they'll be missing the cut. I think she knows that she drives him crazy when she's looking like that. The way she's moving makes him want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad. I wanna kiss her, but I know for a fact that she's way too cool. But I want her to, oh yeah. Guess I want her to, oh yeah.
Kolejną, a dla mnie najważniejszą zmianą jest stół. Nasz stary drewniany stół nadal jest w dobrym stanie, ale ma jedną poważną wadę. Jest dla mnie za niski. A że pełni również funkcję mojego biura, pora na coś wyższego i wygodniejszego. Do tej przestrzeni zdecydowanie bardziej pasował nam mały okrągły stół i na taki właśnie się zdecydowaliśmy. Jest zgrabniejszy i mimo podobnych rozmiarów zajmuje mniej miejsca.
In and out of love, never get enough. We never seem to get older. When things are going right, you seem to have the time. But when it's hard, you just grow cold up.
Dokupiliśmy do niego cztery czarne drewniane krzesła, mniej toporne i bardziej wygodne od poprzednich. Po ustawieniu mebli stylizuję pomieszczenie. Lubię minimalizm, więc na półki trafia kilka ulubionych przedmiotów i oczywiście rośliny.
We should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting Fires round ourselves.
Przypomnijmy sobie, jak salon wyglądał jeszcze niedawno.
We should be good, but we keep lighting fires. The words repeat 'cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires, fires round ourselves. It's deja vu. Memories come back when I'm with you. It's deja vu. Memories come back when I'm with you. Been here a thousand times. Set up a stage of lies. Say we're done, say it's over.
Dajcie znać w komentarzach, jak podoba Wam się nasz salon po zmianach. A jeśli nie chcecie przegapić kolejnych filmów, to zapraszam do zasubskrybowania kanału. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia!